Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem ślubnym. Albumem, który na razie szuka swojego właściciela. Został przeze mnie zrobiony y, teraz ostatnio, natomiast bazę do niego wykonałam ponad rok temu. Czekał na swoją kolej i na to, żebym miała na niego czas. Ale miałam na niego pomysł i bardzo chciałam go zrobić. Album jest, myślę, że bardzo romantyczny, delikatny, subtelny, wykonany w całości z papierów z kolekcji Craft O'Clock Love Me Forever. Myślę, że jest uroczy. Obłożony jest w okładkę, tak, ten papier okładkowy laminowany z Craft O'Clock. Na wierzchu mamy ramkę na zdjęcie, które możemy tutaj wsunąć. Natomiast tutaj nie ma nic, ponieważ album czeka jeszcze na personalizację. Jak ktoś zdecyduje się na jego kupienie, to tutaj będą literki, będzie, będą imiona młodej pary. Album ma wymiary dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden centymetrów, grzbiet ma centymetrów dziesięć. Do jego stworzenia wykorzystałam dwie kolekcje, te średnie dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Przy czym nie mam możliwości pokazania Wam okładki, dlatego że poszły dokładnie wszystkie papiery. Całe dwie kolekcje zostały w, e, zużyte. Do tego jeszcze dokupiłam sobie jeden arkusz dodatków do journalingu, takich kart, e, gdzie były e, miejsca, no, karty na zdjęcia dziesięć na piętnaście i karty takie połowa dziesięć na piętnaście i one tutaj w całym albumie będą się przewijały. Album ma sześć kart, bindowany jest na łódeczkach. Kilka elementów, które wykorzystuję ostatnio w albumach. Bardzo często kilka takich, które dopiero zaczynam wykorzystywać. Myślę, że, że dosyć ciekawie to wyszło. Na stronie okładkowej mamy miejsce na duże zdjęcie trzynaście na osiemnaście. Nie wiem, ile album dokładnie pomieści zdjęć, ponieważ tego nie policzyłam, ale generalnie album jest przygotowany na zdjęcia dziesięć na piętnaście, trzynaście na osiemnaście i też te mniejsze dziewięć na trzynaście. Także tutaj mam po prostu miejsce podniesione na dystansach na jedno zdjęcie do wyeksponowania. Natomiast na pierwszej stronie mamy stronę, mamy kartę sztalugową. Karta sztalugowa wygląda w ten sposób i ta karta jest jeszcze otwierana na boki. Mamy dwa miejsca na zdjęcia trzynaście na osiemnaście, także możemy w ten sposób oglądać. Natomiast po otwarciu tutaj mamy miejsce na dwa zdjęcia dziewięć na trzynaście, a tutaj mamy kieszeń taką dosyć sporą, gdzie mamy maty zarówno na zdjęcia te duże trzynaście na osiemnaście, zdjęcia dziesięć na piętnaście i Zdjęcia. A tutaj nie mamy więcej akurat. Mat, ale jeszcze mogłyby być maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście. No i tutaj mamy również e, tą kartę do journalingu właśnie z tej dodatkowej kolekcji. I ja te karty ponaklejałam na takie książeczki, żeby było miejsce albo na dwa mniejsze zdjęcia, albo na jakieś zapiski, na jakieś pamiątki. Dziurkacz e, to jest nowość w mojej pracowni. Kupiona całkiem niedawno, jest to dziurkacz e, Vasen Creative. Kupiony w Zielonych Kotach oczywiście. Mówię oczywiście, bo chyba wszystkie dziurkacze ostatnimi czasy swoje kupuję w Zielonych Kotach. Na następnej stronie mamy klapkę otwieraną w tą stronę i dwie klapki otwierane w tą stronę i miejsce albo na duże zdjęcia, albo na dwa trochę mniejsze. Dalej mamy belly band, który już widzieliście w moim albumie Dino, czyli belly band, który jest jednocześnie otwierany tak, mamy miejsce na trzy zdjęcia i cały otwierany do góry i też mamy jeszcze miejsce na zdjęcie u góry i na dole. Natomiast za belly bandem mamy oczywiście maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście, e, przepraszam, dziesięć na piętnaście i trzynaście na osiemnaście. Album nie jest e, bindowany metodą Hidden Hinge, w związku z powyższym nie ma tutaj tych e, ukrytych kart e, w kieszeniach, e, w kartach, ponieważ e, ostatnio mało robię albumów Hidden Hinge'em. Mam kilka w pracowni w tym momencie na warsztacie przygotowanych już Hidden Hinge'ów, to myślę, że w najbliższym czasie też będą prezentacje takich albumów, ale na razie ten system łódeczkowy, który mi się strasznie podoba, strasznie mi się fajnie sprawdza i myślę, że dobrze wygląda. Tutaj mamy dwie klapki, góra-dół i dwie klapki na boki, także mam miejsce na cztery zdjęcia i tutaj dodatkowe miejsce na kolejne zdjęcie. Tutaj akurat te klapki są symetrycznie. Na tej stronie mamy z kolei klasyczny wodospad dynamiczny, który pociągamy za ćwiek zamontowany tutaj w stronie. I ładnie nam chodzi. Zobaczcie. Ładnie nam ten wodospad dynamiczny tutaj chodzi. Następna strona to jest zapięcie na kółeczka i na ćwieki. Zapięcie, które ostatnio zaczęłam ponownie wykorzystywać w swoich albumach. Mamy kartę do góry, kartę w dół. Tutaj mamy dwie klapki na zdjęcia i tutaj mamy dwie kieszonki. Tutaj mamy o, zdjęcia dziewięć na trzynaście, tutaj dziesięć na piętnaście. E, ten dziurkacz taki romantyczny, fajnie to wszystko podbija. No i tutaj mamy tą kartę, o której Wam mówiłam, otwieraną w bok.
Ostatnio zakochałam się w tych zapięciach kółeczkowych. Myślę, że teraz dosyć często w moich albumach będą się pojawiać. Następna strona to jest karta otwierana do góry, która jest tak naprawdę matą na zdjęcie trzynaście na osiemnaście. Tutaj mamy naklejoną książeczkę otwieraną do góry albo na dwa mniejsze zdjęcia, albo na zapiski. A w kieszonce mamy maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście i dziesięć na piętnaście. Zobaczcie, że ta kolekcja jest naprawdę taka bardzo romantyczna. Niby jest różowa, ale ten róż nie jest przesadzony. To jest taki delikatny, pudrowy róż, który myślę, że bardzo fajnie się sprawdza. Tutaj mamy książeczkę harmonikową, otwieraną w ten sposób. Hop. I całość zamyka nam pionową kieszeń, którą mamy z tej strony i w której mamy kolejne maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście i dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy element pop-upowy, przy czym na nim najpierw mamy książeczkę otwieraną w ten sposób, taki tryptyk, i element pop-upowy, który też ostatnio w moich albumach możecie oglądać. Tak on się prezentuje. I właśnie te strony, te, te karty, ta i ta, to są te, te karty do journalingu, które były na dodatkowym arkuszu. Tak samo ta i tak samo tam będzie jeszcze jedna na następnej stronie. Tutaj mamy kolejny tryptyk otwierany na boki, na pionowe zdjęcia, tym razem dziesięć na piętnaście. I stronę taką gatefoldową otwieraną na boki. W środku mamy przepiękną grafikę z tortem ślubnym. No i tutaj mamy kolejną stronę pop-upową, tym razem znowu jak w albumie Dino, e, nowość, czyli e, strona z taką kartą obrotową. Tutaj na zdjęcie dziewięć na trzynaście i tutaj mamy miejsce na dwa duże zdjęcia trzynaście na osiemnaście. Tak to się prezentuje. Ostatnia strona to jest znowu zapięcie kółeczkowe. I tutaj mamy kartę otwieraną w dół i do góry mamy tryptyk na poziome zdjęcia cztery. Tu mamy klapeczkę otwieraną do góry i całość otwieraną w dół i mamy element pop-upowy na cztery zdjęcia dziesięć na piętnaście poziomy. I ostatnia strona to jest po prostu kieszeń dolna, w której mamy zarówno maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście, dziesięć na piętnaście i trzynaście na osiemnaście. Tutaj tych mat mamy naprawdę dużo, żeby można było w całym albumie sobie jeszcze ewentualnie te maty poprzekładać, wykorzystać. I tutaj mamy ostatnią książeczkę otwieraną do góry właśnie z tych kart journalingowych.
Na zdjęcia czy na zapiski. I z tyłu mamy tą piękną mandalę, kartę z tą piękną mandalą, która nam zdobi koniec strony. No i tak to się w całości prezentuje. Album jest zawiązywany na różową wstążeczkę, jeszcze nie zawiązaną. Postanowiłam, że na razie zostawię tą wstążeczkę niewiązaną. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Jeżeli jesteście zainteresowani nabyciem takiego albumu, to również zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową Magdziorkowy Handmade. Znaczy, <coughs> przepraszam, przez moją stronę na Facebooku Magdziorkowy Handmade. Tam mogę też więcej Wam napisać o albumie, czy w ogóle o albumach, które tworzę. Zapraszam Was serdecznie i pozdrawiam cieplutko. Trzymajcie się. Pa, pa!